Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł w granice Judei i Zajordania, a tłumy znowu ściągały do Niego i znów je nauczał, jak miał we zwyczaju. I przystąpili do Niego faryzeusze, a chcąc Go wystawić na próbę, pytali Go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich: co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich: przez wzgląd na zatwa- zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie jeszcze raz pytali go o to. Powiedział im: kto oddala swoją żonę i bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie. A tłumy ściągały do Niego. Można powiedzieć, dlaczego? Nie mieli co robić, mieli za dużo czasu, nie wiedzieli, jak go spożytkować. Dlaczego podejmowali zatem tak wielki trud pokonania dużej odległości, znoszenia niewygody? Dlaczego człowiek szuka Jezusa? Gdzieś czujemy, że pojawił się ktoś, kto ma coś ważnego nam do powiedzenia. Ktoś, dzięki kogo słowom zaczynamy rozumieć swoje życie, historię, to, co dzieje się wokół nas. Nabieramy nowej perspektywy dla naszego życia.
Plaga rozwodów, o których mówi dzisiejsza Ewangelia, to nie tylko temat współczesnych czasów, gdy teraz żyjemy, ale to odwieczny problem, dlatego że on nie jest związany z człowiekiem jako z człowiekiem, ale z tajemnicą grzeszności człowieka. I bez względu na to, czy to zewnętrznie tak się objawia, czy inaczej, problem mniej więcej w takich samych proporcjach zawsze istniał. Faryzeusze stawiają podstępne pytania. Zobaczmy, że im nie chodzi o rozwiązanie problemu, o przyjście z pomocą tym, którzy przeżywają kryzys życia małżeńskiego, ale chodzi im zupełnie o coś innego. Chodzi im o skompromitowanie Jezusa, o ośmieszenie Go. Dlatego Jezus mówi o rzeczach bliskich dla słuchaczy. Mówi o nierozerwalności małżeństwa, ale nie tylko w sensie prawnym, w sensie zewnętrznym, ale ukazując człowiekowi źródło takiej postawy. Mówiąc o nierozerwalności, mówi o korzeniach miłości. Mówi o autonomii małżeństwa, o konieczności odcięcia pępowiny od mamusi, od tatusia, od okoliczności, w których do tej pory człowiek żyje, po to, żeby nawiązać trwałą więź miłości z drugim człowiekiem. Zobaczmy, że przyczyną rozwodu Jezus nazywa zatwardziałość serca człowieka. To jest przyczyna, że ktoś na kogoś zatwardzi swoje serce. Nie chce przebaczyć, nie chce się otworzyć i problemy narastają, stają się coraz większymi, niszcząc życie miłości dwojga ludzi. Zobaczmy, że u źródeł tego związku mężczyzny i kobiety leży miłość Pana Boga, Jego błogosławieństwo. Zatem człowiek, otwierając się na to błogosławieństwo Boże, otwiera się na drugiego człowieka. Bądźmy zatem odpowiedzialni za każdą rodzinę. Módlmy się za rodziny, by otwierały się na działanie łaski Bożej. A nasza postawa niech będzie również umocnieniem tych, którzy znajdują się w trudnej sytuacji rodzinnej. Amen.